Lotniskowców nie został zniszczony, a konwój transportowców nie dotarł do Guadalcanalu. Japończycy ponieśli znaczne straty. 75 samolotów pokładowych, lekki lotniskowiec Ryujo, transportowiec i niszczyciel. W rewanżu uszkodzili lotniskowiec Enterprise, który jednak o własnych siłach powrócił do bazy w Pearl Harbor. Teraz, kiedy Amerykanie dysponowali lotniskiem na Guadalcanalu, japońskie konwoje złożone z powolnych transportowców były zbyt narażone na ataki z powietrza. Do czasu neutralizacji lotniska Japończycy mogli wzmacniać i zaopatrywać swoje walczące na wyspie oddziały tylko z pomocą nocnych rejsów niszczycieli, co było nieefektywną metodą. Japończycy nadal nie doceniali sił Marines na Guadalcanalu, zebrawszy do szturmu na amerykański przyczółek około 6200 żołnierzy cesarskiej armii dostarczonych przez niszczyciele. Wciąż byli przekonani, że siły przeciwnika liczą zaledwie około 2000 Marines.